Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dziesięć moda, który się nazywa DogCatPlus albo DogCatPlus, albo coś takiego. I on dodaje nam zwierzątka, które są nam pomocne i możemy je sobie rozwijać. Nie wiem, czy rozmnażać też, ale, ale, ale na pewno one nam rosną, bo rodzą się małe i potem rosną do dużych i one nam pomagają w różnych rzeczach, zabijają za nas mopki, zbierają za nas do skrzynek to, co nam wypadnie. Także są dosyć takie pomocne. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania kropka p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania kropka p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i DogCatPlus Mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po kliknięciu na link czekamy, aż nam się strona cała załaduje, ponieważ ona nam się ładuje w, w, na, w, na Minecraftowym forum japońskim i w odpowiednim poście. Jak widzicie, post ma numer osiemdziesiąt siedem tysięcy sześćset czterdzieści siedem i dotyczy właśnie DogCatPlus. I on jest gdzieś tak w połowie strony, dlatego czekajmy, aż nam się ta strona załaduje. No i jak już jesteśmy na tym właśnie poście, w tym poście napisanym przez Flame Foxa. Flame Fox to nie wiem, czy to kobieta, czy mężczyzna, trudno wyczuć. W każdym bądź razie jest tutaj DogCatPlus i zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy. Polecam obejrzeniu ten filmik, ten jest po japońsku, nie, ten jest też po angielsku, ale ten dotyczy najnowszej wersji, to znaczy ten dotyczy, dotyczy wersji jeden siedem dwa, ale w jeden siedem dziesięć się nic nie zmieniło w porównaniu do jeden siedem dwa, no a ten już jest stary, bo dotyczy wersji jeden pięć dwa. Także polecam ten filmik. No i zjeżdżamy sobie jeszcze w dół, jeszcze, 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 jeszcze i jeszcze, aż dojdziemy do tego czerwonego. Czerwone napiski, czerwone napiski i w końcu jest download list version dwa dwa sześć. I jak widzicie, jest na wersji jeden siedem dziesięć, siedem dwa, sześć cztery, sześć dwa. Także na to sobie na jeden siedem dziesięć klikamy i stąd pobieramy moda.
Także przypominam, jak się pojawią te czerwone napisy różne takie, to wtedy dojdziemy do sekcji download. Także tutaj właśnie na jeden siedem dziesięć klikamy i pobieramy moda. Jak mamy pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dziesięć. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne TUTy czterysta dwadzieścia pięć. A jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie y, launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne TUTy czterysta dwadzieścia cztery. Potem wróćcie do filmiku czterysta dwadzieścia pięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć. I uwaga, w filmiku czterysta dwadzieścia pięć ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc sto pięćdziesiąt dwa, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana ma numer końcówki tysiąc sto osiemdziesiąt. I właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Trzeba wejść do folderu procent app data procent przez roaming. Trzeba y, znaleźć folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. E, ok, jak już mamy skopiowane, pamiętajcie w ogóle o kopiowaniu tego foldera przed jakąkolwiek zmianą. Jak już mamy skopiowane, to możemy przystąpić do instalacji właściwej. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj, jest zainstalowane. Zamykamy i wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa. Oczywiście musimy poczekać, aż nam się uruchomi wszystko. I czekamy, i czekamy i mamy wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc sto osiemdziesiąt, tak jak wspominałam. I klikamy play i czekamy dalej, aż się otworzy strona startowa. I jeszcze chwilkę. I jeszcze chwileczkę. I już mamy logo Mojanga, więc jeszcze momencik i będzie, i będzie strona startowa. Raz i dwa i ostatnie mówię trzy. Nic z tego. O, jest. O, i już nam się tutaj pokazuje, że mod jest zainstalowany, bo już jest pamperek z tego moda. Ok, wchodzimy w tryb, w mods tutaj i, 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 i szukamy DogCatPlus jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie.
I teraz tak, te mobki nie spawnują się mm, tak po prostu na świecie. Trzeba je sobie skraftować, po prostu skraftować sobie trzeba jajka i wtedy sobie można te mobki używać, że tak powiem. Jak się kraftuje, to się zaraz dowiemy. Mamy tutaj właśnie spawn, spawn, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć rodzajów naszych pomocników, nawet zombie pomocnik, chicken, human cat, to sobie weźmiemy, bo to śmieszne jest. Enderman, kaktuar też jest śmieszny, bunny, czyli króliczek, skeleton, czyli szkielet, kitty, czyli kotek i doggy, czyli pies. Doggy i pies to jest ten. Tu jest jeszcze doka chest, nie wiem, co to jest. W każdym razie jak się kraftuje takie właśnie jajka. Yy, trzymam na tym strzałkę, klikam R. I tak, musimy mieć diament, musimy mieć zwykłe jajko od kurczaka i żeby zespawnować psa, potrzebujemy bewsztyk, już usmażony. Żeby zespawnować kota, potrzebujemy to samo tutaj i pieczoną rybę. Żeby zespawnować szkieletka, potrzebujemy to samo co tutaj i kość. Żeby zespawnować królika, potrzebujemy to samo co tutaj i pszenicę. No i no to dobra, już jak już kaktuar, czyli potrzebujemy to samo co tutaj i kaktus, enderman, szmaragd i to samo co tutaj. I human cat, czyli pieczony kurczak, nie wiadomo dlaczego, no i diament i jajko. I chicken, czyli nasionka i zombie, czyli mięso zgniłe. Ok, czyli wiemy, jak to się robi. Co jeszcze nam jest potrzebne? Potrzebny nam jest na pewno patyk, na pewno piórko jest nam potrzebne. Piórko i co jeszcze? Patyk, piórko, kość jest nam potrzebna i piórko jest nam potrzebne. Ok, to są trzy rzeczy, które są nam bardzo potrzebne, aczkolwiek są jeszcze inne rzeczy, które są też potrzebne, ale to dowiecie się z tego filmiku, który jest na stronie, z której pobieraliśmy moda. No i co teraz? Teraz sobie stawiamy takiego spawn human cat, human cata i mamy human, oju, budziu, budziu, budziu. Mamy human cata. Klikamy na niego mm, piórkiem i nam się otwiera jego G U I. Możemy go nazwać, nie wiem jak, Kici, Kici. Na przykład klikamy name i jest, on się nazywa Kici Kici. Możemy mu zmienić teksturę, ma teraz taką, taką, możemy na taką brązową, albo na taką białą, albo z powrotem na taką. Dobra, niech sobie ma takie, nie wiem, co to jest, colors, color, nie wiem. Combat mode, czyli, yy, czyli czy ma jakieś właściwości do walki. Może mieć ogień, wodę, tutaj się pokazuje.
Drewno. Albo nie mieć nic. A damy mu ogień, niech ma. I yy, wielkość jego normalna, albo duża, albo mała. Dobra, niech sobie zostanie normalny. Close. I mamy kici kici z ogniem. No ciekawe, co to kici kici. Teraz tak, jeżeli klikniemy na niego kością, to on siedzi teraz. On akurat nie, nie pokazuje swojego siedzenia, tak jak pies czy kot. Po prostu tutaj przez tą strzałkę widzimy, że on siedzi. Ok, a jak klikniemy na niego patykiem, to mu się otwiera to, co ma tutaj. Tu mu możemy dać mieczyk. A, dajmy mu jakiś dobry mieczyk. Hej, gdzie są mieczyki tu? Możemy mu dać mieczyk, skrzynkę, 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 skrzynkę. I to jest skrzynka? Zwykła skrzynka, zwykła skrzynka. Okej. I tutaj chyba jedzenie. Co takie kici kici je? Hmm, pewnie ryby. Pewnie ryby, pewnie ryby. E, tylko czy smażone, czy nie smażone? Chyba nie smażone, co? Surowe mu dajmy. Nie, nie przyjmuję surowych. Okej, to dajmy mu smażone. Też nie przyjmuję smażonych. To co on je? Co on je? Może jakieś... A, z kurczaków się robił, nie? To może kurczaki je. Tak. Kurczaki je. Czyli, że z tego, co się robi, to to zjada. No, także teraz chyba nie będzie głodny i będzie rósł, może nie wiem. W każdym bądź razie... Ups. Ryby wyrzuciłam, tak po prostu. Okej. Ale ma mieczyk. Ale ma mieczyk. Dobra, to teraz go kością dotkniemy i on teraz będzie mógł chodzić za nami. I, i, i. Uciekł. <laughs> Chyba mnie nie, nie lubi za bardzo. No i co, i co? I teraz pójdziemy sobie zapolować, zrobimy jasność. Chodź, pójdziemy na krowy. Nie trzeba trzymać nic, on idzie za nami, tak idzie. Pędzi, pędzi. Pędzi, pędzi i teraz tak, on ma tą ogień w sobie. Puknęłam krowę, a on ją dobił. I to bardzo szybko, ponieważ ma taki ładny mieczyk. Puknę drugą krowę, a on ją złapie. I proszę bardzo, i już mamy. Aha, i podniósł to, co to, co yy, yy, wypadło z tej krowy, czyli teraz go musimy znowu patykiem potraktować, tylko nie wiem, czy przez tą trawę się da. Ok. O proszę, i ma tutaj w tym w ekwipunku i możemy mu to zabrać. Ok, czyli jak widzicie, mod działa. Oczywiście one mają jeszcze więcej możliwości, te stworki różnych. Yy, nie tylko to, że, że chodzą i zbierają i walczą, tylko jeszcze coś tam, coś tam, ale wszystkiego się dowiecie właśnie z tego filmiku, który który był na stronie, z której pobieraliśmy moda. Także polecam, żebyście sobie zobaczyli. I jeszcze sobie zobaczymy tego śmie... Hej, gdzie uciekasz? Chodź tu. No kurczę, Józef. Siedź tu za karę. Albo dobra, chodź, bo ci smutno będzie. Chodź, chodź tutaj. No chodź, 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 chodź. Tutaj sobie siedź. Dobrze, jeszcze zobaczymy tego śmiesznego. Bany kaktuar. Kaktuar. O, jaki śmieszny ludek. Dobra, też sobie usiądź, żebyś mi nie uciekł. Dobra. O, widzicie, jaki śmieszny jest? No i teraz jak potraktujemy go piórkiem, to go nazwiemy. Śmieszny name i damy mu dużą. Close. I jak urośnie, to pewnie będzie wielki. Ok, także jak widzicie, można sobie takie stworki porobić i one są pomocne. Dobra, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z wami w towarzystwie śmiesznego i kici kici. Pa, pa! Pa, pa!
L L L L L L L.